No, wycyckał Mircie, widzisz? On został, a Mircia co? Mircia moja, serce moje, nie ma takich jak my dwoje. Bo ja kocham Mircię moją do szaleństwa, do wieczora. O, Mircia moja. Nie. Ja pierdolę. Haj, dzień dobry, moi mili. Robię z tyłu kawę, co pewnie za sekundę będzie słychać, ale trzeba darmozjadom dosypać suchej karmy. Co do karmy będzie film na temat kotów, także czekajcie cierpliwie. Jest nagrany, wszystko będzie, więc haj, dzień dobry. Uwaga. Jezus! Ja myślałam, że ty sobie paznokcie obgryzasz, a ty to żujesz? Czy w tej małej główce to dzisiaj chomiczek nie zdechł tam? <laughs> Nie przestał się kręcić w kółeczku? Coś mi się tak wydaje, że obroty są zwolnione. Może chomik żyje, tylko śpi. No, ja nie wiem. Dzisiaj przystępujemy, ale się spojrzałeś. Dzisiaj przystępujemy do drugiej części pakowania. Tu mam torebeczki. <laughs> Dzisiaj przystępujemy do drugiej części pakowania. Jak widzicie wczoraj bazyl idealnie zmieścił się do drugiej walizki, a do pierwszej milik. Ryszard w sumie pakował się razem z Bazylem, ale stwierdził, że jednak zostaje z opiekunką swoją i nie jedzie. Stwierdza, że jednak będzie za gorąco i on się relaksuje w domu. Zaraz przystępujemy do prasowania i dzisiaj mam ogromny plan zmieścić się naprawdę w jeszcze takiej małej ilości kilogramów, jaką mam w założeniu, nie jechałam, więc trzymajcie kciuki, aby mój plan wypalił. Słuchaj, mój drogi, ja wiem, że jeszcze 4 dni do wyjazdu, tak, dokładnie, 4, a ty już tęsknisz. Ty już tęsknisz, o matko, ale to miłe. <laughs> Jakie to jest sympatyczne, ci powiem. Gliglasz mnie w paluszek. <laughs> Gliglałeś mnie w paluszek i mógłbyś wyjść z walizki. Co? Nie, nie mógłbyś. Oczywiście ja wiem o tym, że nie mógłbyś. Mogę się pytać tak 20 godzin i ty powiesz mi, że nie mógłbyś wyjść, nie? Przecież to jest oczywiste. Jeny, ty w tej walizce to naprawdę jakbyś umierał.
Boże, moja przylepa, no. No przecież kocham mir. Najmocniej na świecie kocham mir mój. No. Ryszard się myje przed lotem. Zapomnijcie. Jeden i drugi. Jeden i drugi niech wybije sobie ten pomysł z głowy. I nie bierzcie mnie na żadne maślane oczy. Jeden i drugi proszę, aby wybił sobie ten pomysł z głowy. Nie ma w ogóle takiej opcji. <laughs> Nie mam pytań. <laughs> Ryszard, idź spać, zanim cię... Oj, oj. <laughs> Już po toalecie? Idziecie spać? A co ty tak jakoś śmiesznie śpisz? Z ustami otwartymi? Nie, no tego jeszcze nie grali. Ryszard, ty draniu. <laughs> No naprawdę? Milik, jak ty wyglądasz. Rozumiem, że ta bitwa chodziło o to, że ty chcesz leżeć z tej strony, a ty z tej. Okej. Aha! To wy razem! Bez Milika. Nie wiem. Słuchajcie, ustalcie to między sobą. Ja nie chcę zgrzytów w tym domu. Jest karton, jest impreza. W ogóle wy dzisiaj kradniecie dzisiejszego vloga. Ty w kolejce, rozumiem, stoisz? No na razie tak szybko nie wejdziesz. Zabieramy się za gotowanie. Musiałam iść do łazienki i schowałam na chwilę indyka. Ta część zostaje na jutro, a tutaj takie kawałki będą na dzisiaj. Mam ochotę na coś do jedzenia i powiem wam, że miały być wrapy. To jest indyk. Nie wiem, czy mówiłam, że to jest indyk. Tak, to jest indyk. I tak właśnie cuduję, kombinuję. W sumie wyjęłam dwa jajka, ale stwierdzam, że chyba jedno w zupełności starczy. Zdrowa prażona cebula, moje ulubione ogórki z Biedronki, cebula smażona, musztarda ze smażoną cebulą, co ja mówię, którą kupiłam w Lidlu. Są też z papryką wędzoną. Skład jest taki średni na jeża. Jest, no dobra, no godny, mogło być lepiej. Widziały gały, co brały, chciałam, to kupiłam. I miał być wrap, ale nie ma wrapów, więc będzie coś innego. A co tutaj jest, to wam nie powiem. <laughs> Możecie zgadywać, bo to jest tajny przepis, który się ukaże kiedyś, kiedyś, kiedyś. Nie, w sumie damy jeszcze jedno jajo. Damy jeszcze jedno jajo. Niech będzie jeszcze jedno.
Rozgrzewam sobie tłuszczyk i mówię wam, miały być wrapy. I tego indyka można jeść. Indyka kurczaka to nie musi być indyk. Akurat mieliśmy ochotę na indyka. Tego indyka w wyjściowym przepisie mam do czegoś innego. A dzisiaj zrobię go z kanapką. Także można? Można. Miało być coś innego, jest zupełnie coś innego, więc ze mną nawet w jedzeniu nigdy nic nie wiadomo. Oj, nie wiadomo. Uhu, mogę was tylko troszkę poszczuć. Przepraszam. Ekipa jeszcze skwierczy na tym, na patelni. To ja was trochę poszczuję. Ej, uwierzycie w to, że nie mam majonezu? Tak. Ja nie mam majonezu w domu, to jest niemożliwe. Musztarda. A, trochę keczupu. Trochę keczupu. Jestem musztardomaniaczką ostatnio. Serio. I teraz, żeby nam się to wygodniej jadło, trochę cebuli prażonej. Kuźwa, to jest takie niezdrowe, a takie dobre. Co zrobisz? Twój wybór, prawda? A ser mi się porwał, chodź tu. Plasterek sera. Czekajcie. Muszę poodwracać ekipę. O, a jak pachnie. Ja pierdziule. I teraz mam tego mojego ulubionego ogórka. Tylko mam właśnie ćwiartki. Ale jakoś sobie poradzimy. Więc trochę ogórka. No idealnie pasuje do tego typu rzeczy. I na to jeszcze obciekający kawałek. Oh! Miało być coś innego. Miały być dwa warianty. Wyszedł trzeci, chleb zużyty, kanapki gotowe, pyszne. Jutro będzie kolejna potrawa z indyka, dawno nie było, ale to już będę mogła wam pokazać, także ze spokojem. A, i jeszcze jedna nam wyjdzie, tylko na talerzu się nie zmieściła. Karol Ogrodnik. W końcu przesadziłam mojego starca i pieniążka przesadzam trzeci raz. Stwierdzam, że na razie będzie w takiej doniczce. O. Więc trzeci raz jesteś przesadzony i nie masz wyjścia, musisz rosnąć. Dziękuję jeszcze raz Witce za sadzonkę. Słuchajcie, ja przyszłam z kamerą.
Ja uwielbiam od, no nie wiem jakiego czasu, no nie chcę kłamać, dobra, od miesiąca uwielbiam myć mydłem oliwkowym, takim 100-procentowym gąbki i pędzle, nie? No i tak sobie chciałam zacząć myć moją gąbkę i słuchajcie, ja tutaj z boku mam mydełko, to jest mydełko magiczne, to na plamy. Jeżeli nie wiecie, co to jest mydełko magiczne, to czekajcie, ja gdzieś tu miałam kartonik, zaraz wam pokażę. To jest mydełko, które jest dostępne w Rossmannie. Nie pamiętam, ile ono kosztuje, z 6 zł, więcej nie kosztuje. O, to jest kartonik. I to, no nie wszystko, ale uratowało mi nieraz jakieś te ubrania od plam. To jest po prostu coś wspaniałego. Jeżeli ktoś jeszcze z Was o tym nie wie, to zakupcie sobie takie mydełko, bo jest po prostu rewelacyjne i uratuje Wam czasami nie jedną rzecz. Także bym sobie gąbkę umyła magicznym mydełkiem. <laughs> Nie, nie dotykam, bo jeszcze mi coś na twarzy wyskoczy. Jakiś albercik może. Mania, Mania, można prosić? Tak, oczywiście. No to proszę. Pa! Ale kultura. Cały dzień nie padało, wychodzę z domu, leje. Dobra, niech pada. Deszcz też potrzebny. Jak pada! O, brrr. Z cukru nie jestem. Czego ja piszczę? O, żółw. Haj, dzień dobry. Jestem żółwiem, który nie ma imienia. Pochodzę z Zakynthos. Haj. A teraz już tak całkowicie. Bez jaj. Oj. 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 Dobra, niech pada, deszcz potrzebny. Jedziemy. Nie no, łeb wyrywa, coś tu nie gra. Jedziemy po Dadida, bo Dadid dzisiaj nie ma czym wrócić. Więc małżonka serdeczna, bardzo grzeczna, jedzie po męża. Pasy. I jedziemy, moi drodzy. Jeszcze 4 dni nagrywam vloga. Aj. Leć.
Nie no, ci głowy nie widzę, uciętą.
Widać mi głowę? Uciętą mam głowę?
Oddal się trochę.
A, bo ja się oddalić muszę, widzisz? Się mówi haj, dzień dobry, mój drogi.
No ci poprawiam na razie, haj.
No i haj, dzień dobry.
Haj mokry.
Mam 15 złotych.
Moja cudowność.
Ja ogrzewanie włączę.
Nie, w ogóle włącz tu coś, bo przed chwilą to wyłączyłam, ale w ogóle wiesz o tym, że wczoraj było 25 stopni, a dzisiaj jest no 17.
W niedzielę 30, w sobotę 30.
Jechałam, było 15 nawet. W Dino opłacało się. Wzięłam takie najbardziej piękne.
Nagrywa?
Nagrywa. Nie bojaj! Daddy, ty nie bojaj, bo nagrywa.
Ej, jedź, bo głodny.
Daddy, ty głodny? A tam takie kanapki pyszne. Zdrowiutkie, prawie z indyczkiem.
Prawie.
Ale no, się śmiejesz, najbardziej niezdrowa z tego wszystkiego to jest tylko odrobina tej, jak to się mówi, cebuli prażonej, a to, co jest w panierce, to nie jest bułka tarta, mój drogi. No i można by się było uprzeć, że jest smażony, nie? No, ale tak to jest. Tak jest. Tak. Tak.
No, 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 powiedzmy.
No to się krowy gno. Do tego kwiata to ja powinnam zaśpiewać pam, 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 pam. <laughs> Wprowadzenie nowego domownika. Daddy dwie kanapki.
Mhm.
Aha. Daddy dwie kanapki. Ja mam nowego kwiata, bo mam handrę jakąś, nie wiem, jakaś taka rozjuszona chodzę dzisiaj. Taka jakaś, taka jakaś, taka jakaś. Taka jakaś ja, taka jakaś. No, coś w tym stylu, nie? Aha, bo tu woda. Ojoj. Bym narozlewała, więc mamy... Nie no, chyba ładny wybrałam. To do wyrzucenia, kolego. To do wyrzucenia. Tu się rozwijamy. Dzień dobry. Doniczka już jest. Czy ja mówiłam dzisiaj, że majonezu nie ma? Już jest. <laughs> I papryka na jutro. Nożyczki do szuflady. Mircia w walizce. Już tęskni. Tak wygląda moje pakowanie. Wrzucam do walizki dokładnie to, co ze mną wróci do domu. Jest parę rzeczy, które ze mną zostaną. Jest parę opakowań od kosmetyków, które biorę specjalnie resztkę. Nie przekładam w nic mniejszego, biorę takie opakowanie i wiem, że ono zostanie na miejscu, bo zostanie przeze mnie zużyte. I mam w planie spakować się naprawdę w najmniejszą ilość kilogramów, jaką do tej pory zrobiłam. Jednak wyjazdy z biegiem czasu uczą mnie, że należy brać naprawdę tylko i wyłącznie to, co się potrzebuje i to, co może nam ewentualnie uratować życie, czyli rzeczy, które ochronią nas przed słońcem, które mamy sprawdzone, które ewentualnie gdybyśmy się spalili, to takie rzeczy są rzeczami dodatkowymi, a reszta, słuchajcie, jak czegoś brakuje czy coś, to przecież się kupi na miejscu i naprawdę Właśnie jeszcze mam białą, obcisłą sukieneczkę, która też jest dosyć, dosyć stara. I ona nie jest znowu taka strasznie długa, tylko ona też ma taką falbanę na końcu. Ona jest na lewą stronę. I ona jest, słuchajcie, troszeczkę przeźroczysta. Te pasiaste, bo chcę jeszcze jedną sukienkę tu dobrać. Tą, co mam na sobie, też jest bardzo ładna, w zielone grochy. Nie wiem, czy ją pamiętacie, ona jest z chińskich stronek, kiedyś mogłam sobie wybrać, ale ona jest długa. I jak ja bym ją skróciła tak do kolanka, bo ona też ma taką falbankę, to ona by była git. Ale jak ona nie jest skrócona, to powiem Wam szczerze, że nie. Tu mam jakąś kiecuszkę. No oczywiście wszystko jest wygniecione. Ona była Amisu? Amisu to jest New Yorker? New Yorker chyba, nie? Też jest fajna, taka asymetryczna. Na pewno ją pamiętacie. Tutaj od góry jest taka wiązana i bimbołki ma takie rażące. Także jeszcze jedną kieckę sobie dobiorę i nie zamierzam w tym roku przesadzać, dlatego że bardzo ważne dla mnie jest, aby przywieźć jak najwięcej rzeczy. I mówiłam Wam, że mamy po 5 kg od osoby mniej w tym locie niż mieliśmy w zeszłym roku, a bardzo dużo rzeczy przywieźliśmy sobie z Dominikany i w tym roku też chcielibyśmy sobie dużo rzeczy przywieźć, więc stwierdzam, że jest jakaś szansa na sukces, abym kotka nie brała ze sobą, <laughs> abym naprawdę spakowała się w dobre kilogramy. Zaraz to wszystko sprawdzimy, zaprosimy Dawida. I wiem, że można by było zapłacić za nadbagaż. Ja nigdy nie płacę za nadbagaż, bo zawsze używam wagi. Dlaczego nigdy nie płacę za nadbagaż? Bo przeważnie, szczególnie jeszcze w Ameryce teraz jak będziemy wylatywać, tam jest wszystko tak piekielnie drogie, że kilogram nadbagażu potrafi kosztować wielokrotnie więcej niż na przykład kilogram rzeczy, które chcecie właśnie teraz przewieźć jako za nadbagaż, więc się nie opłaca, uwierzcie mi, się nie opłaca, więc lepiej trochę pokombinować. Tak, mam dżinsy i przymierzam sukienkę. Takie życie. C'est la vie, c'est la vie. O, takie coś, tylko ona jest długa. Ja Wam mówiłam, że ja się nie czuję w długich sukienkach. No nie czuję się, ja wyglądam jak babcia klozetowa jakaś taka, no nie czuję się po prostu, no. I każda sukienka jest na mnie o pół metra za długa i w efekcie zanim bym gdzieś doszła, to bym sobie kły wybiła. O. Chwila prawdy. Byle jak, byle było. O, 10 groszy. Do świnki Malwinki. Zaraz Dawid przyjdzie i będziemy obstawiali, czy moje plany się ziściły. Zawsze moja walizka ważyła około 15 kg. Zobaczymy, co teraz zrobiłam. Czy przeszłam samą siebie, czy jeszcze nie. I oczywiście bierzemy jeszcze pod uwagę to, że jadąc teraz na Dominikanę będzie wilgotno i istnieje jakieś prawdopodobieństwo, że bagaż może troszeczkę więcej ważyć. Jednak jak byliśmy w tamtym roku, byliśmy trochę później, nie mieliśmy problemu jakoś z wilgotnością ubrań. Były trochę wilgotne, nie powiem, że absolutnie nie mówię, ale No, liczmy, że w drugą stronę może być troszeczkę ciężej, ale liczę, że już teraz dałam z siebie wszystko. Tak, już. <laughs> No, jedziesz. Ile?
11:45.
Bo patrzyłam przez ten.
Ale mamy 20 czy 15?
11:40. 20, no gdzie 15? No 15 to bym w ogóle te...
Dobra, a tamte...
Ale trzeba liczyć, że 2-3 kilo może dojść wilgotność ubrań.
No to i tak będzie ten waga przecież w ręku.
No to dałam z siebie wszystko? Zawsze miałam 15.
A tam?
A tam nie, tam jeszcze nieskończone. To druga za chwilę.
A, to tak...
Do plecaka chcesz wejść? Chyba przesadzasz, co? Chyba przesadzasz. Gruby to się pasami zapiął. <laughs> Niuna, no jak ty wyglądasz? No nie możesz jechać. Ważysz 7,5. A się zdziwił? Mówi, to jest nieprawda? To wtedy nam...
On mówi chyba ty.
No właśnie to było chyba do mnie, że chyba ja. I wtedy nam waga już przekroczy. Nie możesz jechać. No jak on będzie pił rum i panienki gorące, no. Dalej, proszę wyjść. On mnie gryzie, Boże!
Nie chce wyjść?
To jest skandal. Bazyl! Tak mu obiecałeś wyjazd, to teraz proszę się tłumacz, no.
Te panienki mu.
Gdzie jest jego walizka?
Te panienki mu w głowie.
No panienki mu w głowie, panienki, no.
<laughs>
O, panienka to tu właśnie przeszła. <laughs> Bazyl, proszę, proszę wyjść. Nie, tu, proszę. No, żadne panienki, żadne rumy, żadne wyjazdy. Dzieci zostają w domu. Mam dosłownie 30 sekund na pożegnanie się z wami. Takie są problemy Szarlotki Świata w dzisiejszym dniu. Jeszcze 4 dni. Dziękuję wam serdecznie za uwagę. Zapraszam na Instagram, do subskrypcji kanału. Widzimy się jutro. Proszę o kciuka do góry. Dziękuję serdecznie. Do zobaczenia. Cześć!